Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo! dwa i pół miliarda złotych, taki ma być koszt odbudowy. Czy takiej kwoty zamiast na gigantomanię i kolejny betonowy pomnik nie lepiej byłoby przeznaczyć na zasadzenie siedemdziesięciu tysięcy hektarów lasu? To byłaby przynajmniej jakaś kompensacja przyrodnicza za dwieście pięćdziesiąt milionów drzew, które wycięliście od dwa tysiące piętnastego roku. Czy nie lepiej byłoby przeznaczyć tych pieniędzy na powołanie Turnickiego Parku Narodowego, na powiększenie Białowieskiego Parku Narodowego, może na dofinansowanie programów Czyste Powietrze, naprawdę, nie tylko pozornie, pozbywając się smogu i pomagając najuboższym? Dziś, proszę państwa, kiedy katastrofa klimatyczna sięgnęła Europy i Polski i ziemia dosłownie zaczyna usuwać się nam spod nóg, macie ostatnią szansę. Wycofajcie się z gigantomanii i betonozy, przestańcie trwonić nasze pieniądze, zacznijcie budować najpiękniejsze z pomników w trosce o klimat i ludzi. Budujcie pomniki przyrody.